Uroczystość świętego Andrzeja Apostoła, święto w zasadzie, Kościół czyta fragment księgi proroka Izajasza, gdzie Pan Bóg kieruje swoje słowa do Izraela. I w zasadzie możemy powiedzieć, każdy z nas jest adresatem tej wypowiedzi. Każdy z was, jak tutaj jesteście, jesteście Izraelem i posłuchajcie, co Pan Bóg ma wam do powiedzenia. A mówił: to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Co to do was, to słowo do was skierowane, co ono znaczy? W jaki sposób macie być, to za mało to jest, Pan Bóg mówi wam dzisiaj, to za mało jest to, co robicie. Matko, znowu ledwo ziemi się trzymam, proszę księdza, a tu jeszcze coś. Gdy José Prado, Prado Flores, ale także nie, w ogóle cała ekipa różnych chrześcijan w Ameryce Łacińskiej rozpoczęli ruch, którego celem była nowa ewangelizacja. Zaproponowali szkoły imieniem świętego Andrzeja, szkoły nowej ewangelizacji. Dla nas to już jest oczywiste, myśmy się osłuchali z nową ewangelizacją tyle, są szkoły nowej ewangelizacji. Ale na czym polega y, pewna metoda świętego Andrzeja w tej nowej ewangelizacji? Zauważcie, Andrzej <clears throat> pierwszy spotkał y, Pana Jezusa, dwóch braci. Mamy jeszcze inny fragment, jak, Szym, jak Andrzej przyprowadza Piotra do Pana Jezusa. Choć znaleźliśmy tego, o którym piszą pisma i prorocy. No on tam idzie, ten Piotr. Przyprowadza Andrzej swojego brata, kogoś, kto będzie pierwszym pośród apostołów. Można powiedzieć w cudzysłowie, lepszym od Andrzeja. Andrzej nie jest o to zazdrosny. Pierwszy powołany, ale przyprowadza większych od siebie. Takich, którzy mają większą misję do spełnienia niż Andrzej. Święty Piotr, na nim cały Kościół zachodni się trzyma do dnia dzisiejszego. Następcy jego papieże rzymscy to są spadkobiercy, można powiedzieć, świętego Piotra.
Szkoły Nowej Ewangelizacji zwracają uwagę na jeden fragment Pisma Świętego, przypowieść o ziarnie i siewcy. Znacie tą przypowieść. Pewien siewca wyszedł, siał, no i tam siał i te ziarna jedne wpadły gdzieś tam na drogę, wykiełkowały, padły szybko. Jedne między ciernie, ciernie i tam chwasty zagłuszyły, nie, wy, nie wystartowały nawet za bardzo. Ale są też y, takie ziarna, że padły na ziemię żyzną, dobrą. Jedne przyniosły owoc sześćdziesiąt, trzydziestokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a trzecie stukrotny. I teraz, kochani, to samo ziarno, ta sama żyzna ziemia, to dlaczego wszystkie nie przynoszą plonu stokrotnego? Tylko jeden trzydziestokrotny, jeden sześćdziesięciokrotny, a inne aż stukrotny. To zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba. To zbyt mało, że wydajesz plon trzydziestokrotny i sześćdziesięciokrotny. Masz wydawać plon stukrotny. Jak wydawać plon stukrotny? No, na przykładzie świętego Andrzeja, świętego Piotra, szkoły Nowej Ewangelizacji mówią tak. Jeżeli przyjmujesz wiarę Pana Jezusa, to co przed chwilką słyszeliśmy, jeżeli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. Plon trzydziestokrotny, zapewniony. Nawrócony jesteś, należysz do Pana Jezusa, żyjesz według Ewangelii. Ale kiedy będzie plon sześćdziesięciokrotny? Jeśli będziesz przekazywał tą Ewangelię. Jeżeli będziesz głosił. I to jest zadanie dla was, ikonografów. Fajnie, że malujecie ikony. Fajnie, że się tego uczycie i jesteście świetnymi konsumentami różnych warsztatów. To za mało. Macie tym promieniować. Jeżeli nie macie takich możliwości, żeby uczyć ikonografii innych, to macie ewangelizować. Macie mówić o Jezusie Chrystusie. Macie na podstawie ikon prowadzić nabożeństwa, rozdawać ikony, opowiadać o nich, opowiadać o Panu Jezusie. Czyli głosić Ewangelię za pomocą ikony. A najlepiej uczyć innych, żeby też tworzyli ikony. Uczyć. Sześćdziesięciokrotny plon mamy. Matko, jak to uczyć innych, to jest sześćdziesięciokrotny. Tak, to jest dopiero sześćdziesięciokrotny. To jest tak samo, jakbyście, jak przekazujecie w procesie wychowawczym wiarę swoim pociechom.
Uczycie dzieci, ja proszę księdza, prowadziłam dzieci do kościoła, albo nie, lepiej jeszcze, posyłałam do kościoła, nie? Ona tam siedziała w domu, ale dzieci niech idą do kościoła. Więc przekazywała i przekazywali rodzice jakoś wiarę, Ewangelię, praktyki religijne. No dzieci też to tam robią, ale tak, żeby Polska nie zginęła, więc na tyle, że to w nich jakoś przetrwa. Dlatego y, y, później słyszymy takie, nie no proszę księdza, ja sobie nie wyobrażam Wigilii bez karpia. Ja sobie świetnie wyobrażam. Wigilia, kwintesencją Wigilii nie jest karp. No, to można bez karpia przeżyć bardzo dobrze Wigilię świątecznie. Nie, proszę księdza, ja muszę w niedzielę iść do kościoła. Ja sobie nie wyobrażam. Pani, proszę pani wyobraźnię. Ja sobie wyobrażam takie rzeczy w niedzielę, że, że to nie, nie, no bez kościoła i bez rosołu. Nie, że to jest na tym samym poziomie, nie? Rosół i kościół, nie? Bo wtedy nie ma niedzieli, nie? No, yy, na czym polega yy, istota tego, nie? Później mamy takie chrześcijaństwo kulturowe, też w jakiś sposób cenne, dobre, ale przekazujemy innym naszą wiarę i to jest plon sześćdziesięciokrotny. Co mówią szkoły nowej ewangelizacji? Kiedy będzie plon stukrotny? Wtedy, kiedy ja formuję formatorów. Co to znaczy? Że przekazuję swoim dzieciom wiarę w ten sposób, aby dać im narzędzia, nauczyć ich, je, te dzieci, żeby one umiały przekazywać wiarę. To jest dopiero stukrotny. Czyli nie, że ja przekazuję dzieciom, że one mają chodzić do kościoła, tylko przekazuję dzieciom tak, że one wiedzą, jak ewangelizować. Że ja nauczyłam swoje dzieci ewangelizowania przez nich w ich środowisku. To jest dopiero stukrotny. Czyli ja uczę malowania ikon tych, którzy będą uczyli malowania ikon. Czyli już na początku ja was uczę, tu malujcie i jak będziecie mieli grupę, to przedstawcie im to tak i pokażcie im to tak. I zwróćcie uwagę i patrzcie jeszcze, czyli ja uczę formatorów, ponieważ wtedy ma to szansę rozprzestrzeniania się, głoszenia. To zbyt mało, iż jesteś mi sługą. Fajnie, że jesteś służebnicą pańską pokorną, taką, która jest bogobojna. To za mało. Ma być y, przedsiębiorcza na tyle, żeby innych uczyć, jak mają być, y, y, jak mają przekazywać wiarę. Nie tylko być bogobojnymi sługami. To jest sześćdziesięciokrotny nie tylko, a macie stukrotny. To jest zadanie. My rzadko patrzymy na, na to y, w ten sposób, żeby przekazywać wiarę tak, by inni byli formatorami, czyli formować formatorów.
To najlepiej, najlepiej waszą wiarę będzie widać po waszych nie dzieciach, tylko wnukach. Ile waszych wnuków będzie za pięćdziesiąt lat wypełniało te miejsca? Czyli jak nauczyliście swoje dzieci przekazywać wiarę ich dzieciom? To jest stukrotny plon. Zauważcie, że to nie jest niewartościowe, jeżeli macie trzydziestokrotny plon. To jest trzydziestokrotny, bardzo dobrze. No, trzydziestokrotny. To nie jest niewartościowe sześćdziesięciokrotny. Bardzo dobrze. Ale moglibyśmy się wysilić, pomyśleć, yy, zbierać, razem zastanawiać. Ja na przykład yy, nie mogę się czasem nadziwić. Mam, mam yy, yy, kolegów, rodziny, którzy ubolewają i jęczą, że ich dzieci już zerwały z wiarą, nie chodzą do kościoła. I moich kolegów z liceum, czy z, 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 jak byłem młody, no to jest no, cała grupa takich. No, generalnie prawie chyba wszystkie dzieci odeszły od kościoła. Prawie wszystkie. Znam, jeszcze ja byłem w tych czasach, że ja już miałem też religię w szkole, ale wcześniej miałem w salkach. I dużo kolegów, koleżanek znam z kościoła, z salek. Ich dzieci, już dorosłe, nie mają z kościołem zbyt wiele wspólnego. Jednocześnie ci sami moi koledzy nigdy nie stworzyli grupy wsparcia takiej, żeby się razem spotykać i rozmawiać o tym, jak przekazywać wiarę swoim synom. Ja teraz myślę o, o samych na przykład grupie męskiej, mężczyznach. No, spotykamy się tam, nie wiem, na pływaniu, na czymś, ale nie, nie, nie ma spotkań takich, nie zrobili, tylko ubolewają, że no nie wiedzą jak z tym synem, bo on już przestał chodzić do kościoła. No tak, drugi też ubolewa, trzeci też ubolewa. I nigdy nie zrobili spotkania. Słuchajcie, chłopaki, no spotkajmy się i pomyślmy, jak my, jaki defekt mamy, że nie umiemy przekazać. Bo to przerasta umiejętności pojedynczych y, osób, więc musimy jako wspólnota zebrać się i pomyśleć, jak to robić. Ponieważ jest to, ty masz takie doświadczenia, ty takie, a może coś razem zrobimy, wymyślmy coś. Wymyślmy coś. Dlatego, że ty masz jakiś pomysł, ja mam jakiś pomysł, bardziej lepszy, bardziej chybiony, obojętnie, ale coś wymyślimy. I to nie, że jak oni mają siedemnaście lat, bo to już za późno, tylko jak mieli pięć lat. pięć lat ci, ci, te ich dzieci. Żeby spotkać się, jak my wychowawczo, jakie my stwarzamy im warunki, na jakie obozy ich wspólnie na przykład wysyłamy, jak inwestujemy w to, żeby oni mieli środowisko wsparcia wśród dziesięcio-piętnastolatków, którzy podobnie wierzą i mają zapewnione środowisko. W ogóle nie ma czegoś takiego. Czyli są no, jakoś ograniczeni mózgowo. Bo to, to nie trzeba jakichś wielkich... To nie jest lot na księżyc. To jest po prostu razem spotkajmy się, jak to razem robimy. Nie?
I chodzi o to, że to jest duży grzech. Nie taki, że oni są zawinieni i do piekła pójdą, tylko taki, który przeszkadza pójść dalej, który podzieli chrześcijan, ponieważ nie tworzą wspólnot, nie dążą do takiej jedności, która byłaby mądra, żeby razem się spotkać i jak zrobić, żeby nasz plon był stukrotny, a nawet żeby był chociaż sześćdziesięciokrotny, bo trzydziestka ledwo nam wychodzi. No i yy, dzisiaj przy świętym Andrzeju najczęściej w Ewangelii jest podkreślane to, żeby yy, pójść yy, za Panem Jezusem od razu. Czyli <clears throat> oni natychmiast zostawiwszy sieci poszli za Nim. Bardzo dobrze, pięknie, że yy, taki odruch serca. Ale ważne jest to, że oni potrafili przekazywać wiarę tak, by inni przekazywali wiarę. Pomyślmy o sobie w kontekście naszych umiejętności, naszych środowisk, naszych szkół ikonograficznych, naszych różnych tam akademii, wspólnot, obojętnie jak to sobie nazwiemy, a także indywidualnego malowania. W jaki sposób przekazywać to dalej, formować innych, nie zatrzymywać tylko tego dla siebie. To jest pewnego rodzaju ofiara, tak jak wam wczoraj mówiłem. Każdy z nas mógłby formować siebie. Z jednym profesorem rozmawiałem, on mówi, no, z fortepianu, on mówi, no w zasadzie to, co my robimy, to robimy rzecz absurdalną. Po prostu szkolimy sobie konkurencję. Nie, pianista, no światowej sławy gra i on uczniów uczy, którzy zajmą jego miejsca koncertowe. On z nimi przegra wnet. Po prostu oni wezmą mu to, tą robotę, którą on ma. On się cieszy z tego. On się cieszy z tego. Tak jak święty Piotr, święty Andrzej idzie i przyprowadza świętego Piotra do Pana Jezusa, który będzie pierwszym spośród apostołów. I on się cieszy z tego. Chodzi o to, że przyprowadzajmy do ikonografii, czyli też do Pana Jezusa, ludzi zdolniejszych od nas, lepszych od nas, bardziej przedsiębiorczych od nas, yy, którzy staną się konkurencją pod każdym względem w stosunku do nas. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Są takie środowiska ikonograficzne, to jest jakby wbrew chrześcijaństwu, że strzegą tam. Ja byłem u jednego takiego ikonografa, księdza, już nie będę nazwiska mówił, bar, bardzo głębokiej mojej młodości. Nie? On y, tak przekazywał, żeby wszystko powiedzieć, wszystko było, ale żeby kilku elementów nie dopowiedzieć, żebym sam nie odtworzył przypadkiem całego procesu. Przy nim mogę, ale sam nie.
Rozumiecie? To jest coś nie tak. To jest coś nie tak. A odtwórz lepiej ode mnie. Nie? Lepiej ode mnie. Bo to nie zachowywać dla siebie. To, to nic yy, yy, z, z tego nie będzie. A jeżeli ktoś ma talent, świetnie maluje, to, to tam czy będą lepsi, czy gorsi, i tak będzie cieszył się tym. No, ikonografia też jest czymś przede wszystkim na chwałę Bożą, a nie jedynie konkurencją, nie jedynie competition z takimi zawodami. Tak. Tyle wystarczy. Święty Andrzej, pierwszy powołany, który przyprowadza do Pana Jezusa lepszego od siebie i Kościół na tym się buduje. Amen.